Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć to pierwszy i zarazem najlepszy model tej marki. Zamiast tradycyjnego silnika typu bokser, napęd w postaci własnych nóg. Zapraszam Was na wakacyjny przegląd sprzętu pływającego gminy Kleczew. Jezioro Budzisławskie to najczystsze jezioro w Polsce, więc żeby w pełni to docenić, warto przepłynąć się naszym przezroczystym kajakiem. W naszej stajni mamy też takie sprzęty. Trochę rowerek, a trochę plac zabaw. Wszystkie te atrakcje wodne dostępne są nad Jeziorem Budzisławskim w Trębach Starych albo na Kleczewskiej Malcie. Tej łódki co prawda nie możecie wypożyczyć, ale za to możecie skorzystać z tego wspaniałego, dmuchanego toru przeszkód. Jest to doskonała atrakcja nie tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych. Polecam spróbować. I pamiętajcie, że jak po tych wojażach zgłodniejecie, to i na Trębach, i na Malcie możecie liczyć na coś pysznego. Co roku staramy się być lepsi, żebyście nie musieli wyjeżdżać daleko, bo u nas w gminie Kleczew jest wszystko, czego potrzeba do udanych wakacji.